Cześć, tu Ola z Tribecco. Szukasz szybkiego i łatwego sposobu na montaż ogrodzenia przy użyciu słupków ogrodzeniowych? Dobrze trafiłeś, nasz dział konstrukcyjny zaprojektował kotwy do ogrodzenia, które zagwarantują Ci bezpieczeństwo i stabilność Twojej konstrukcji. To ważne, bo ostatnio dość często wieje. Dlaczego warto wybrać nasze rozwiązanie? Po pierwsze, łatwość zastosowania oraz staranność wykonania. Z zastosowaniem naszych kotew szybko i sprawnie postawisz ogrodzenie. Wykonane zostały z zachowaniem odpowiednich wymiarów i pasują pod słupki ogrodzeniowe 60x40. Po drugie, ilość spawów. Nasze kotwy posiadają spaw liniowy i jest go 2 razy więcej niż na wyrobie marketowym. Po trzecie, ochrona antykorozyjna. Nasze podstawy posiadają świeży ocynk ogniowy, który skutecznie chroni przed korozją. Nie będziesz musiał po kilku latach wymienić ich na nowe. Po czwarte, grubość materiału. Nasze szpice wykonane zostały z czarnej atestowanej blachy o grubości około 2 mm i są wytrzymałe na uszkodzenia mechaniczne. W ofercie mamy aż 3 rodzaje kotew do ogrodzenia. Wbijane, przykręcane do betonu oraz do zabetonowania. Podsumowując, z kotwami Tribecco możesz być fachowcem w swoim ogrodzie. Szybko, sprawnie i tanio zamontujesz ogrodzenie. Dziękuję za uwagę.